Oh yeah! Dobra, no to tak, po kolei. Przede wszystkim to, co się wydaje na pierwszy rzut oka, że jest w tak zwanej metodzie Domana ważne, zupełnie nie jest ważne. Tam jest potrójne dno i trzeba do niego dotrzeć. No więc, po kolei. Dziecko nie patrzy. Pokazujemy karty, obojętnie język, bity, cokolwiek pokazujemy, robimy ćwiczenia fizyczne, też ucieka, nie patrzy. Dwie rzeczy mogą mieć znaczenie. Zmysłów jest przynajmniej 6. Wzrok to jeden z nich. Jeżeli go chwilowo nie używamy, to znaczy na przykład nie jest tak, że dziecko odwraca głowę, bo widzi odbicie kart w szybie, tylko po prostu nie patrzy, zamyka oczy, na przykład robi tak, albo patrzy w sufit, to ciągle używa wszystkich pozostałych zmysłów. I może być tak, że po prostu woli słuchać niż patrzeć, bo już kartę przynajmniej raz widziało, albo w ogóle raz widziało, więc po co więcej, wie, bo potrafi liczyć, potrafi ekstrapolować, co pokażesz i chce tylko słyszeć dźwięki. Druga rzecz, według mnie o wiele częściej spotykana, to jest nuda. Prawie zawsze, jeżeli coś nie działa, to odpowiedzią jest nuda. Dzieci generalnie zachowują się inaczej niż nam się przez ostatnie parę tysięcy lat wydawało. Są o wiele sprytniejsze, bystrzejsze, wszystko łapią w lot. W porównaniu z dorosłymi, z tak zwanymi dorosłymi. Moment. Książka taka i strona 273. Pierwsze prawo dynamiki Newtona. Nie. Pierwsze prawo dynamiki ludzkiej Domana. Żaden dorosły, obojętnie jak bardzo by się starał, nie dorówna przeciętnemu dwulatkowi. I Doman w tej książce, strona 273, pisze, że w związku z powyższym zapisał pierwsze prawo dynamiki człowieka, które brzmi tak. Każdy dorosły jest beznadziejnie mentalnie upośledzony w porównaniu do dowolnego dwulatka, w porównaniu z dowolnym dwulatkiem. I to trzeba sobie uświadomić i się z tym przespać, i się z tym pogodzić i tak działać. Gdybyśmy mieli w dorosłej wersji, takiej jaką znamy i jeżeli ją widzimy, to wiemy, o co chodzi. Gdybyśmy mieli w dorosłej wersji trzech takich siedzących przy pokazywaniu kart. Da Vinci, Einstein, Mozart. To jak byście te karty pokazywali? Wasze dziecko jest właśnie takie. To jest geniusz w czystej postaci. Im młodszy, tym czystsza jest postać jego geniuszu. W związku z tym stwierdzenie, o nie patrzy, bo nie rozumie, albo nie patrzy, bo nie zapamiętał, albo coś tam, to jest po prostu duży błąd. Dziecko najczęściej, 99% nie patrzy, albo nie, generalnie uogólniając, nie jest zainteresowane, bo się nudzi.
bo to już było. Dobra, jedziemy dalej. Może być też tak, że jest tylko chwilowo niezainteresowane dziecko pokazywaniem kart, bo akurat w tym momencie ma coś ciekawszego do roboty. Nie będzie z dorosłym negocjować, nie będzie się pytać, czy może za chwilę tę kartę obejrzeć, tylko po prostu natychmiast zmieni kierunek <laughs> intelektualny i zainteresuje się czymś innym. W związku z tym warto jest pokazywać na kartach, obojętnie czy to są bity, czy słowa w dowolnym języku, czy cokolwiek, czy ćwiczenia fizyczne też. Pokazywać rzeczy, którymi dziecko się interesuje. Na przykład ja robiłem tak, że jak szliśmy na spacer, który trwał na przykład 2 godziny, 3 godziny, to po prostu fotografowałem wszystko, czym, nie pamiętam, trzylatek wtedy się zainteresował. Ło, jaki fajny Biedronka! Fotka, pstryk. I z tego robiłem karty. I bity, i słowa, i matematykę też. W Biedronce można policzyć kropki, można powiedzieć, że są biedronki, polskie biedronki narodowe, siedmiokropki albo dwukropki. Można pojechać w kierunku międzynarodowym i pokazać wszystkie te biedronki, które mają plamy albo różne inne dziwne kształty. Można pokazać biedronkopodobne, czyli wszelkie żuczki typu mączniakówka. No, można rozwinąć temat. W każdym razie, jeżeli trafimy w temat, wobec którego już się pojawiło zainteresowanie na przykład dzień wcześniej, no to 99%, że nuda się nie pojawi. W związku z powyższym bardzo trudno jest przesadzić w tą intensywniejszą stronę. Bardzo łatwo dziecko zanudzić. Bajecznie prosto jest dziecko zanudzić. I to na pewno wiecie. Bardzo rzadko się zdarza takie dziecko, którego rodzic <laughs> nigdy w życiu niczym nie zanudził. Cała zabawa polega na tym, żeby zorientować się, że za chwilę przyjdzie nuda. Nie jak już przyszła, bo jak już jest nudno, to trudno dziecko wyciągnąć, bo mówienie, no patrz, patrz, to jest ciekawe, nic nie pomoże, bo dziecko już wie, że to nie jest ciekawe. I po prostu coraz gęściej dziecko okłamujemy, efekt jest odwrotny. Wtedy najlepiej przerwać, na dzień dzisiejszy nic więcej nie robić, a jutro zacząć zupełnie z innej beczki. Na przykład oprócz treści też zmienić formę. Nie sadzam dziecka i nie pokazuję kart, tylko idziemy robić cokolwiek innego, na przykład wyjmiemy pranie z pralki, a w pralce karty i zmienić też jednocześnie treść. I wtedy jeżeli nagle zamiast prania z pralki wyskoczy karta i będzie na niej coś fantastycznie interesującego, no to mamy problem nudy przynajmniej na jakiś czas, czasami na jeden dzień <laughs> tylko, z głowy. Czasami się pojawia pytanie, czy mogę oprócz tego, co mam w harmonogramie, robić coś więcej. Po pierwsze, wyrzucić wszelkie harmonogramy. U Domana nigdzie nie ma żadnego harmonogramu. Mówi na dzień dobry, że to, co pokazuje, to jest pewne uśrednienie, to jest program minimum. Dosłownie tak jest to sformułowane. To jest program minimum. Wszystko, co Doman napisał, mówił, że to jest program minimum. Czyli absolutnie nie należy tego jeszcze zmniejszać. Natomiast zdecydowanie należy przyspieszać. Po pierwsze dlatego, że każde dziecko jest inne i każde swoje optimum ma gdzie indziej, więc a dopóki nie przyspieszymy, to się nie dowiemy, gdzie ono jest. Po drugie, im szybciej, tym jest łatwiej, bo tym trudniej dziecko zanudzić. W związku z tym wszystkie generalnie, czy mogę więcej, czy muszę więcej, czy należy więcej, im więcej, tym lepiej. Nie da się dziecka Przebodźcować. Przebodźcowanie to jest pomysł, który prawdopodobnie według mnie wymyślili terapeuci, którym się nie chce za bardzo pracować z dzieckiem. Mamy tyle, nie, nie, nie wolno więcej, bo przebodźcujemy. Najczęściej jest tak, że według mnie, że tam, gdzie terapeuta mówi o przebodźcowaniu, tam po prostu wieje nudą tak, że aż płakać się chce. I jak damy tej nudy dziecku więcej, to oczywiście, że będzie przebodźcowanie. Przebodźcowanie z nudzeniem. Ale jak damy coś ciekawego, to widziałem to wiele razy. To można 10 razy więcej wrzucić, nawet 100 razy więcej i ciągle będzie zainteresowanie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, i teraz tak. Sztuka polega na tym, żeby obserwować dziecko i nauczyć się odczytywać to, co za chwilę zrobi. Mamy taki niedobry nawyk, że lubimy o wszystko wypytać i czekamy, aż nam dziecko powie, co myśli. Czy jesteś znudzony? Dziecko nam nigdy nie powie do końca słowami, albo jest szansa, że powie, może nie powie, nie wiadomo, może będzie udawać, może chce, żeby mama była zadowolona i nie powie do końca prawdy, ale jeżeli nauczymy się odczytywać wszystkie pozasłowne przekazy, to będziemy zawsze mieli pewność 100%. Odczytywanie emocji rzadko daje błędną odpowiedź. I najprościej to zrobić od pierwszego dnia życia, po prostu obserwować, gapić się, sprawdzać, czy wiem na pewno, co dziecko chce mi powiedzieć. Jakimś cudem nawet przeciętna matka wie, kiedy płacz dziecka oznacza jestem głodny albo głodna, kiedy oznacza pielucha mokra, kiedy oznacza chcę iść na spacer i tak samo jest z rozwojem intelektualnym. Musimy się nauczyć odczytywać znaki. Dziecko nam mówi na okrągło, czego potrzebuje i bardzo rzadko, a może nawet nigdy, nie chce dla siebie niczego złego. Zawsze dba o swój rozwój pod każdym względem. W związku z tym, jeżeli dziecko nie mówi, to może to nawet jest lepiej, bo jedynym wtedy sposobem na odczytanie tego, co dziecko chce, jest pozbycie się języka mówionego. A język mówiony potrafi kłamać, język niemówiony nie potrafi. Mimika dziecka, gesty, wiadomo o co chodzi. Zawsze można zrobić więcej. Według mnie sztuka polega na tym, żeby zrównoważyć swoje własne, czyli rodzica, zdrowie psychiczne. To znaczy, jeżeli czuję, że mogę więcej, ale padam na pysk i po prostu zasypiam i rano patrzę w lustro i mam odciski klawiszy z klawiatury komputera na czole, no to może to jest przegięcie, ale dopóki mam tyle siły, żeby siedzieć po nocach i czuję satysfakcję bardziej niż zmęczenie, to według mnie ciągle jeszcze należy robić więcej. Dla dziecka nie ma za dużo. W sensie rozwojowym nie ma czegoś takiego jak za dużo. Więcej, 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 to się zwróci. Uwierzcie mi, że to się zwróci w wieku nastu lat, przyjdzie nagroda. Co do nudy, to bym przyjął na dzień dobry, zanim zaczniecie cokolwiek pokazywać, że pokazanie jeden raz wystarczy. To jest nasz cel. Dojść do momentu, kiedy pokazanie karty raz wystarczy. Zdarza się tak, że dziecko jest tak zainteresowane, danym tematem, że chcę na przykład zestaw 20 kart oglądać setki razy albo i tysiące. Każde dziecko jest inne i nie ma reguły takiej, która wszędzie działa, ale ja bym to robił tak, że okej, pokazuję mu te karty nawet 1000 razy, którymi jest zainteresowany, albo sam niech się nimi bawi, ale równolegle pokazuję milion innych kart w takim tempie, w najszybszym tempie, w jakim potrafię, żeby nie zatrzymać się na temacie bardzo interesującym i żeby kosztem tego jednego nie pominąć całej reszty. Albo zrobić taką zmyłkę trochę. Chcę te karty, te i tylko te, pokazać z tych 20 kart na przykład 4, po to, żeby ilościowo zmieścić się z 40 innymi. Właśnie, i wychodźcie poza program Domana, to jest program minimum. Wychodźcie, jeżeli się zastanawiacie, czy liczby od 10 do 20, czy jeszcze raz pokazywać, czy nie. Pokażcie liczby czterocyfrowe, pokażcie pierwiastki, pokażcie z kosmosu jakieś dziwne rzeczy związane z matematyką. Dobra, to tyle na dzisiaj.